No dałem kotkom jeść. Pojadły. Ale zobaczcie, przyszedł ten Nelik. O ile do tej pory zawsze był taki uciekający, to teraz nie ucieka. Zobaczcie. Nawet siedzi. Jedzenie tam wyłożyłem. O, za kotek je. Wyłożyłem też tutaj. <coughs> Wyłożyłem suchą karmę tam za rogiem, pod daszem. Także sporo tego jedzenia. No i Nelik siedzi. Siedzi, nie idzie. Nie wiem, co się stało. Do tej pory zawsze taki płochliwy. A teraz taki o. No zobaczcie, dwa kroki od niego jestem. No nie wygląda jak na jakiegoś takiego zabiedzonego. No nie wygląda. Chociaż na grubego też nie wygląda. Gdzie on chodzi jeść? Ja nie wiem. Tam jest sucha karma też. Muszę ją zgarnąć, bo ona zmoknie. I tam pod drzewo włożyć. Czy ta sucha karma tu jest? O, nie ma już. A nie, jest. Jest tutaj. Ojej, muszę ją zebrać. No karmę zebrałem z chodnika, bo to było tak pod chmurką, a pada tą suchą. I tutaj położyłem. O, tu jest okap metrowy. Także tu nie pada. No a Nelik znowu mnie zaskakuje. Tak jak przedtem uciekał, Nie chciał podejść do jedzenia, albo przychodził na samym końcu, ale jadł. To teraz w ogóle przyszedł, nie ucieka, ale w ogóle nie kwapi się do jedzenia nic. Nic a nic. Tylko siedzi. Kiciulku, chory jesteś? Co? Nie chcę mówić nic. Zobaczcie. No. No siedzi tu. Nie ucieka ode mnie. A wiem, że kotki zwykle, jak są chore, potrzebują pomocy, to do człowieka się garną. Chodź, Kicia. Co? Co tobie jest? Powiedz. Kiciulek. No słuchajcie, dwa kroki jest ode mnie. Dwa kroki. Kicia. No nie wiem. Nie wiem, co mu jest. Siedzi na deszczu nawet. Specjalnie się nie chowa. No. No, ten tutaj zjada resztki. A tutaj siedzi Zorro. Zorro, Kiciulku, będziesz jadł? Co? Kicia? Kiciulku. No idzie, ucieka. No dobra, jadę. Kochani, deszcz pada. Tak siąpi. Taka klamra kompozycyjna, jakbym to mówił, używając języka muzycznego. To znaczy, dzień zaczął się właśnie od takiej mrzawki i teraz, no, żabka wyszła na deszczyk, dla niej to jest raj, nie? Ty lubisz takie coś, prawda? <laughs> Niejadalna, niejadalna. Co? Niejadalna jesteś? Co?
Ale szybko oddycha. Ty chowaj się, bo zimno. No. A płazy mają, zdaje się, temperaturę. Od temperatury zależy ich ruchliwość. No, kicia jedna siedzi. Chodźcie, pogłaskam. Chodź, kiciulka. Zorro, a mogę ciebie pogłaskać? Zorro, a ty, kicia, się dasz pogłaskać? Też nie dasz się pogłaskać? Który się da pogłaskać? Żaden się nie da pogłaskać? No, no pada. Mordę dziada. Zobaczcie, jak pada. Widzicie? Widać, jak pada, prawda? No. A ty, kiciulku, się dasz pogłaskać? Co? Który da mi się pogłaskać? Jeden mi się dał pogłaskać. To ty mi się dałeś pogłaskać? Kicia? Kiciulka? Nie? To nie ty? Choroba, bądź tu mądry. Któryś tygrys mi się dał pogłaskać. Pod nogi mi wchodził. Nie? Daj się pogłaskać. Chodź, kicia. Chodź, kiciulka. No, chodź. Chodź, Niunia. Chodź, chodź. Da się pogłaskać. To ty, kiciulka. O, dała się pogłaskać. A ty się dasz pogłaskać? Nie? Ha, ha, ha. Proszę. Chodźcie, podrapię po plecach. Chodźcie, po plecach podrapię. Chodź, chodź. Nelik, a ty się dasz pogłaskać? Co, kicia? Nie? No, żeby to nie była oznaka jakiejś choroby. Tak. O, tu jakiś idzie. Ciekawe, jak ten. Kicia, a ty się dasz pogłaskać? O, to ten jest taki oswojony, zobaczcie. O, się nie boi. Dasz się pogłaskać? Co, kicia, nie? Też nie. No kurczę. Chodź, niuńka. Chodź. Chodź.
Nie, fajne jest gizianie, prawda? No. No. A. To ciebie będziemy mogli przenieść do bocianówki. Daje się złapać. O kurde. Ale tu pułapka. Nie ma polbruku. <clears throat> Czy zapadł się? <clears throat> No, kićki. No, trzeba przyznać, że ten Zorro, ten Nelik jest bardzo tajemniczy. Nigdy nie wiadomo, co mu w głowie siedzi. O co mu chodzi. Chodź, Zorro, kicia. Niuniek. Zorro, kiciulku. A, nie. Nie daje się. Tylko ta się daje. Muszę ją jakoś nazwać. Muszę ją jakoś nazwać. I nie mam pomysłu. Podsuńcie mi jakiś pomysł. Jakby to był kot, to bym go nazwał Łasuch. Tak się łasi. Ale to jest kotka. No to co? Łaskotka? <clears throat> Kotka łaskotka? Może tak, łaskotka. <clears throat> No, kochani, muszę wam powiedzieć, że te chłody się zaczynają. No i mam większe problemy z oddychaniem. Te astmatyczne dolegliwości się nasilają. Nie mogę za bardzo wysiłku, bo się zaraz pocę. Jakaś ta wydolność słabsza jest. Muszę zwolnić tempo. Zaczynać powoli poruszać się, jak przystało na starego dziadka, żeby się nie wysilać, nie przepocić, bo w ten czas owieje plecy. Znowu będę miał makabrę, a ja się rozchorować nie mogę.
Nie mogę się rozchorować, bo ja mam kotki na głowie. No. A leci jakiś tutaj. No, to jest najsłabszy punkt chyba mój z wielu słabych. Oddychanie płuca. To mnie tak ogranicza najbardziej w ruchliwości. Tak się zapominam trochę, człowiek zaczyna jak kiedyś, jak to był młody. A to już nie to, nie kiciulka. O, chodź, chodź, chodź kicia. Chodź, niuńka. Też ma trochę rudego. Jakaś mieszanina. No nie mam już wam co dać. Wszystko. Wszystko dałem, tylko trochę suchej karmy zostało. Ale to tutaj nie nasypię, bo tu deszcz pada. Trudno, kochani. Nie dam wam na mokrym. No nic, to będziemy jechać. Także to dzisiaj ostatni filmik, zdaje się. Kochani. No dzisiaj spokój był. Wczoraj było przesilenie, dzisiaj spokój. I oby tak było. Dobranoc.